Ależ teraz otwarte, prostopadłe podanie sam na sam rywale.
No sam na sam Chojniczanka, pusta bramka!
Czy będzie spalony? Nie ma spalonego i gol.
jeden do zera.
zero jeden.
Chojniczanka obejmuje prowadzenie, a strzelcem Łukasz Kosakiewicz. Można powiedzieć, dwóch zawodników wyszło sam na sam z Kuchtą. I tu jeszcze mogliśmy liczyć na to, że będzie spalony, bo czasami takie błędy popełniają zawodnicy.
No tak.
No ale praktycznie podanie do boku reprezentacji z dawnych czasów.
No tak. Mógł się Grzelak zapytać napierały, co wyście tam odpierdolili w tych przyszłym.
Tak. O ja teraz przejmują piłkę rywale.
Ale strata.
Lewa strona, wysokość pola karnego.
Czerwiński.
Chojniczanka po ziemi.
Dośrodkowanie. Dobre po ziemi. No i dwa zero.
dwa do zera. Oj, Gieksa przegrywa.
Zaspał Kochański całkowicie, jeśli chodzi o krycie rywala.
I nie wiem, czy
Dośrodkowanie na Goncerza. Zamknie to Goncerz główką, zgrywa. Jeszcze Wołkowicz, jest Lejmonas, gol!
jeden do dwóch. Także mamy bramkę kontaktową w pięćdziesiątej pierwszej minucie spotkania. Bardzo pewne <coughs> wykończenie Leimonasa.
Szołtys. Dośrodkowanie. Dobre. Zahorski gol! dwa dwa!
osiemdziesiąta ósma minuta spotkania. Mamy remis.
W końcu dobra centra. Sołtys do Zahorskiego. I Il Fenomeno strzela gola.
Daje.